Cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie w grze Disciples 2, odcinku 40 i w kampanii Imperium. Jesteśmy już bardzo blisko końca kampanii. Poprzedni odcinek był taki troszkę krótszy, teraz przyciąłem kilka tur. A nie wydarzyło się w nich nic specjalnego, właściwie tylko wyszkoliłem sobie tropiciela i pokonałem kilka wrogich jednostek Clovisem, żeby zdobyć troszkę doświadczenia. No ale stwierdziłem, że wrócę właśnie w tym momencie.
Na chwałę Imperium!
I żeby odcinek nie był zbyt krótki, bo tak właściwie zostały nam tylko dwie kluczowe walki, czyli podbicie stolicy Legionów oraz walka z demonem Utherem, finałowa. Jeszcze troszkę doświadczenia może się udać zdobyć. Zostali tutaj jeszcze wyznawcy. Oczywiście Legionów nie było stać na budynki, żeby było chociaż troszkę większe wyzwanie. Przyspieszę troszeczkę ten proces poruszania się. Tradycyjnie pieśń pośpiechu, ale troszkę zryłem sprawę, bo nie założyłem odpowiednich butów.
Na chwałę Imperium!
Znaczy butów podróży, ale dużo to w tym wypadku nie zmieniło, bo i tak cały ruch został już zużyty na walkę. Dobra, jeszcze pośpiech i w jednej turze wykonam 3 walki. Można jeszcze przejść się na wschód, tak aby podbić miasto neutralne. Nie wiem, to tam były jacyś chyba włócznicy. I później już myślę, że można pójść na stolicę.
Na chwałę Imperium!
Paladynie, nie brakuje ci dużo doświadczenia. Niecałe 400 punktów. Tutaj bardzo fajna walka dwóch węży morskich. Tak więc no, nie będę strzelał, ile to może być warte doświadczenia.
Czego chcesz?
A, przy okazji tutaj tropicielem nabiłem sobie troszeczkę doświadczenia u trenera.
Zrobię co w mojej mocy.
Być może też jeszcze pójdę nawet zrobić to jeszcze raz. Ale to zobaczymy. Sztandar wojenny sobie założyłem. Dobiłem właśnie tego dowódcę do poziomu czwartego. Miał trzeci poziom. No, zdobyłem ten sztandar wojenny w ruinach niedaleko stolicy Legionów. Stwierdziłem, że może się przydać tropicielowi, tak więc szybko dobiłem poziom u trenera. On stoczył jedną walkę, został nowy poziom, założył sobie sztandar. I teraz go sobie posiada. Zostały tam jeszcze tylko zasoby many śmierci do zdobycia, ale nie są mi one jakoś szczególnie potrzebne. Tym bardziej, że oni będą wtedy rzucać czary, jeśli podejdę zbyt blisko. To wystarczy żegluga. A tak naprawdę ten wydatek 50 sztuk many kamieni runicznej to nie jest zbyt wiele. Mogę więc spokojnie żeglugi używać. Przy tym nie musieć używać butów żywiołu. 241, bardzo ładnie, to już jest niewiele, to jest tylko 72 punkty doświadczenia paladynowi potrzebne. Mówiłem wcześniej o tym, że nawet podbicie stolicy też by dało nowy poziom na obrońcę wiary, ale w ten sposób, zdobywając doświadczenie w tych walkach, które jeszcze mi pozostały, no mogę do ataku na stolicę przystępować z obrońcą wiary drugim. A niedawno przecież brałem Gierka. No prawda, zamieniłem sobie go później, już tego rycerza, na rycerza Imperium, ale chyba raczej by to wiele nie zmieniło też. No, rozbuduj sobie to miasto, bo czemu nie? Nie mamy już nawet takich wydatków tutaj, to mogę sobie rozbudowywać. I oczywiście pieśń pośpiechu, żeby było szybciej. Many mamy odpowiednio dużo. Armia jest też na tyle silna, że nawet bez większego wzmacniania się stolica powinna zostać podbita, ale mogę też zrobić tak, myślę, że mógł tak zrobić, że w jednej turze zrobię te dwie walki. No i tutaj nowy poziom dla paladyna. Paladyna, który awansował w obrońcę wiary. Troszeczkę złota i talizman orków. No dobrze, co tu jeszcze można zrobić? Sprzedawać tego nie będę. 3 tury to są, tak? Dobra. Razem z czarami to będzie raz, dwa. To sobie podejdę do sklepu, później będę rzucał te czary. Na żegludze, na pieśni pośpiechu to nie będą 3 tury. Będą dwie.
Żeby to zrobić tak, żeby w jednej turze zaatakować i stolicę, i Uthera, to musiałbym już blisko stolicy sobie podejść, ale też nie za blisko. To może ustawić się tak, żeby później zaatakować stolicę i mieć jeszcze dostępne czary na. Tak trzeba byłoby to zrobić. Okej, ale na razie przejdę się do sklepu, sprzedam co trzeba. Wcześniej sobie tu z tego sklepu brałem eliksir Wszechojca, który jednak znacząco zwiększył życie mojemu obrońcy wiary. Dobra, niezły kawałek przeszedłeś. To jeszcze sobie rzuć pieśń pośpiechu. No już niedługo nadejdzie czas na pokonanie Uthera i nadejdzie kres złu i temu całemu spustoszeniu, które Uther czynił. No bo niezły zamęt w jego wykonaniu tutaj się udzielił. Najpierw zbawca, a teraz przekleństwo. Dobra, dojdziemy do stolicy, tak więc zaczynamy wzmacnianie się czarami. To są tylko dwie walki, ale to będzie troszkę czasu trwało. Najdłużej to ta walka ze stolicą, bo to najpierw wszystkie te czary muszę rzucić. Znaczy nawet nie muszę, bardziej to chyba ze względu na walkę z Utherem, żeby być w pełni wzmocniony. Okej. Święta zbroja. Co tu jeszcze? Pieśń broni jest. Świętej siły nawet nie potrzebuję. Bardziej dla horby takie dwa czary się przydały. To byłoby bardzo dobre dla odcienia. Dobra, nie mam nic, czym mógłbym się wzmocnić. Jeszcze mam eliksiry. No. Dobra. To zwiększamy inicjatywę. Ty już masz 105, czyli spokojnie będziesz pierwszy. Wy się uzdrawiacie po 116. Tak więc już z tym pancerzem, który jest, to jest 50%.
Dla proroki bez żadnych eliksirów to jest zdecydowanie wystarczające. Jedna prorokini jest w stanie praktycznie uleczyć to, uzdrowić te punkty życia, które zada nam teraz Ashkar. 126 to jest niewiele więcej niż uzdrawia jedna prorokini. No to teraz Ashkaelu masz przesrane. Tym bardziej jeszcze imperialny zabójca wbił już dość dużo poziomów, więc jego trucizna jest no zabójcza. Jak to na imperialnego zabójcę przystało. Nie pamiętam, ile to bije ta trucizna, ale to się zaraz dowiem tego. No. Niewielkie tam obrażenia. Ile to 120 zadał, to na 110 uzdrawiamy, także to nic nam nie jest w stanie zrobić, nawet bez kryształu duszy. Jestem w stanie tę stolicę podbić, bo redukujemy sobie te obrażenia poprzez uzdrawianie. 74. Bardzo ładna trucizna, już bardzo dużo zadaje. Więc będzie podbijanie stolicy szybsze. No ale na przykład jakby tak ci wszyscy strażnicy mieli jakąś jeszcze dodatkową właściwość, na przykład, no nie wiem, jakiś paraliż, czy skamienienie, czy zatrucie, odmrożenie, coś takiego, to te walki rzeczywiście byłyby dużo trudniejsze. Bo tak naprawdę tutaj potrzeba wysokiego pancerza, uzdrawiania, tak jak w przypadku Imperium albo paraliżu na taką jednostkę. I jest właściwie już wtedy wygrana. No to Demon Uther będzie takim troszkę wyzwaniem. Znaczy, gdyby był w stolicy Legionu ktoś taki, to byłoby duże zagrożenie, bo on paraliżuje akurat. A jeszcze mając wysoki pancerz, no to trzeba przyznać, że wtedy podbijanie stolicy no nie byłoby łatwym zadaniem. Właściwie to chyba tylko Imperium byłoby w stanie to zrobić, jako że mają wielkich inkwizytorów odpornych na ataki umysłowe. To dawaliby radę walczyć.
Chociaż no też wtedy mogłoby być rzeczywiście za trudno. Ale to tylko takie gdybanie, jakieś alternatywne opcje. Ale w każdym razie byle jaką armią stolicy się też nie podbije, także jest ona w miarę dobrze chronionym przystankiem, przystanią. No. Jako że mam już dobrą armię, duży pancerz nawet, to nie jest żaden problem podbicie takiej stolicy. No jeszcze kilka tur. Stolica będzie zburzona. Z dwie tury jeszcze. Mniej więcej 2-3 tury. I strażnik padnie pod naporem naszych ciosów. Jeszcze jedna trucizna? Nie. No, zabójco, przedłużasz. Przedłużasz ten atak. Niepotrzebnie. Po co ci to było? No jeszcze paraliż leczy. No, ciekawe. No wcześniej już się tak zdarzało, że zostawało mu już mało życia, to akurat paraliż czy zatrucie nie wchodziło w ogóle i on sobie zaatakował. No całe szczęście to nie ma jakichś poważniejszych konsekwencji. Tak czy inaczej, z pełnią zdrowia wyjdziemy z tej walki. As. Mogę sobie poczekać, zaatakować zresztą też. I trucizna dobija nasz Kaena. Nowy poziom, przynajmniej dla części. 1688 punktów doświadczenia, troszkę mniej, ze względu na to, że mamy nową jednostkę. Więcej jednostek. No dość dużo zasobów dostaliśmy, ale nie dostaliśmy czarów. Gdybyśmy dostali czary, to jeszcze mielibyśmy jedną opcję zatrzymania Uthera. To o tym powiem w takim kolejnym, takim dodatkowym jeszcze odcinku. To pokażę dokładniej. Akurat to, czy dostaniemy, czy nie czary, to jest losowa sprawa, tak więc jeszcze można zrobić tak, że sobie przed atakiem na stolicę zapiszemy grę i do skutku będziemy ją atakować, dopóki nie dostaniemy czarów. No ale Akurat nie jest to stuprocentowe. Nie jest to stuprocentowa szansa, że się uda taka operacja, że dostaniemy te czary. Wzmocnimy się jeszcze oczywiście tutaj czarami. Ochrona przed mocą umysłu i ochrona przed ogniem to jest obowiązkowa, żeby uchronić się przed paraliżem. No i demon Uther. Wraz z obstawą. Obstawa akurat niegroźna dla mnie. Już tylny rząd padł. I oczywiście teraz wszystko powinno iść w demona Uthera, tak aby on nie wyprowadził zbyt wiele ataków. Pierwszy atak jego zdejmie ochronę przed ogniem. Taka jest jego animacja. Tak, takie meteoryty, które nam nic nie zrobiły. Jeszcze. Rycerze Imperium akurat nie zrobią nic. Padną już pod atakiem Clovisa w następnej turze. Takie coś to sobie bez problemu ugramy. No i druga tura ataków. Rycerze padają. Oczywiście odporność na umysł zaraz wejdzie, tak jest. On ma odporność na umysł, na ogień, na śmierć, wodę, powietrze i ziemię. Ma ochronę. Atakuje paraliżem, ma 63% szans. Także no nie zawsze mu wchodzi, ale jednak to jest paraliż na wszystkie jednostki, więc to jest bardzo groźne. Zanim się tak zdarzy, że nie wejdzie, no to jednak duże obrażenia też zada. No i teraz nam zada obrażenia. Dość spore, jednak ten pancerz też nam dużo daje. I teraz ochrona zeszła przed umysłem. Także przy następnym ataku już by mógł zacząć mnie paraliżować. Ale nie zdąży tego zrobić, ponieważ mamy szybsze od niego jednostki. On ma 60 inicjatywy, ale jako że mamy Clovisem 60 normalnie, bez żadnego wzmocnienia się inicjatywy, także obrońcy wiary 70, więc mamy same jednostki szybsze. No i także imperialny zabójca. No z równą inicjatywą. Ale przy wzmocnieniu się to wiadomo. Jesteśmy od niego szybsi. No i trucizna znowu. Trucizna zabija. No i koniec. Koniec. Zło zostało pokonane. Demon Uther padł. I Imperium jest ocalone. No i tym oto sposobem udało się zakończyć kampanię imperialną. Dziękuję za oglądanie, za wszystkie serie. Pokonaliśmy Uthera. Imperium jest ocalone. Chwała Wszechojcu. Także ja dziękuję za oglądanie, za wszystkie komentarze, lajki, subskrypcje. No i niedługo się widzimy w kolejnych odcinkach. Clovisa sobie przeniosę.
Gniew, męstwo i wiara poprowadziły wojska Imperium do zwycięstwa nad przerażającą istotą, jaką stał się Uther. Tylko dzięki przymierzu udało się obalić nowe bóstwo. Pomoc okazana Imperium przez licznych sojuszników okazała się błogosławieństwem. A jednak królestwo nadal ogarniały płomienie, a jego tron pozostawał bez następcy. Zrównanie Imperium z ziemią zajęło Utherowi ledwie kilka lat, ale odbudowa miała zająć całe dziesięciolecia. Wiele jeszcze lat, lat chaosu i nieustających walk musiało upłynąć, nim objawi się nowy władca naznaczony, by rządzić królestwem. Cała szlachta pragnie bowiem rządzić, a tylko nieliczni posiadają cnoty i zdolności przywódcze właściwe królowi. Pamięć tych straszliwych wydarzeń na zawsze zapisze się w historii Imperium, nawet gdy uda się już odbudować bogate i spokojne niegdyś królestwo. Trawiąca Uthera szaleńcza żądza, by zająć miejsce Betrezena, pogrążyła je w chaosie, a jego samego przywiodła do zguby.
Zakończyliśmy już kampanię Imperium. Przed chwilą była końcowa animacja oraz napisy. No i trochę lektor przesadził z tym, że pomoc okazała się błogosławieństwem ze strony klanów oraz innych sojuszników, bo tak naprawdę sami sobie poradziliśmy. Niby chaos został zażegnany, ale jednak tron pozostaje pusty, więc ta historia wymaga jeszcze dokończenia. Ale teraz zajmę się już następną kampanią, będzie to kampania Hordami Nieumarłych. Także ja dziękuję Wam za oglądanie, za komentarze, łapki i suby. No i widzimy się niedługo w kolejnej kampanii. Także cześć.